Cześć, tu Eliza. Witam Was na moim kanale, na którym dzielę się z Wami doświadczeniami e, zmian w moim wyglądzie oraz w postrzeganiu całego otoczenia po tym, jak przeszłam operację ortognatyczną i wyleczyłam się z progenii. Nagrania kieruję do osób, które myślą o operacji ortognatycznej lub już się do niej przygotowują. Mam nadzieję, że nagrania te pozwolą zmniejszyć stres, oswoić się z tematem i ogólnie zwiększyć świadomość e, związaną z tym tematem. W tym nagraniu opowiem Wam o tym, jak się czuję miesiąc po operacji dwuszczękowej, a właściwie sześć tygodni, em, i co się zmieniło w mojej twarzy i w moim postrzeganiu świata w ostatnim czasie. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądała moja rzeczywistość kilka dni i kilkanaście dni po operacji, to zapraszam do obejrzenia moich poprzednich nagrań. Koniecznie subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco.
Cześć, tu Eliza. Za dwa dni minie dokładnie sześć tygodni od dnia mojej operacji ortognatycznej dwuszczękowej i chciałabym dziś podzielić się z Wami tym, co zmieniło się u mnie w ostatnich, e, przez ostatnie dwa i pół tygodnia. Em, możecie zobaczyć na moją twarz, że opuchlizna jest mniejsza. W sumie no to już prawie zeszło. E, tutaj na policzkach troszeczkę jeszcze czuję takie opuchnięcie, ale uczucie zdrętwienia, jakiejś takiej sztywności, ból spowodowany tą sztywnością e, minął. E, to minęło. Czyli tutaj jeszcze tylko takie opuchnięcie na policzkach, które dziś jest trochę większe. E, trochę mnie boli w tym miejscu dzisiaj. E, w sumie nie wiem czemu. E, tak, profil wygląda w taki sposób. Drugi profil. Uśmiech. Taki mało szczery, ale <laughs> taki, wiecie, na potrzeby po prostu pokazania Wam, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o czucie, no to w sumie czuję, zasadniczo czuję całą twarz prócz skóry na brodzie i w ogóle dolnej wargi. Dolnej wargi nie czuję nawet, jak sobie ją przygryzę. Tylko się zastanawiam, co ja mam takie jakby dziwne uczucie mięsistości między zębami i wtedy się orientuję, że chyba przygryzłam wargę, ale sama warga nawet mnie nie boli. W przeciwieństwie do brody, która mnie boli, jeżeli ją tutaj, nie wiem, na przykład czymś ostrym dotknę, czy, czy coś mnie uderzy tutaj, to no to czuję. Ale samej skóry nie czuję.
Właściwie to jak sobie tu położę palce, jak przejadę, to w tym miejscu dopiero zaczynam czuć. W tych miejscach. Nie czuję też podniebienia częściowo. Tylniego podniebienia, tego miękkiego nie czuję. E, nie czuję części dziąseł. Tutaj górnych dziąseł e, nie czuję z przodu, tylko tutaj z tyłu części górnych dziąseł. Na dole sytuacja ma się troszeczkę lepiej. Jeżeli chodzi o mój nos, w poprzednim nagraniu mówiłam Wam, że on się skrzywił po operacji. Takie miałam wrażenie i w sumie wszyscy zauważali, że ten nos jest krzywy. Do tej pory jest taki no nie za prosty, natomiast dużo się poprawiło. Ten nos się sporo wyprostował. Ta przegroda nosowa moja, która wcześniej była w taki sposób zakrzywiona, to się już wyprostowała. Kiedy wsadzę do nosa dwa palce, no to tutaj w tej e, przestrzeni, w tych dziurkach w nosie ta przegroda jest prosta. Jedyne, co jest krzywe z tą przegrodą, to to, że jednak jedna dziurka, e, lewa dziurka jest większa niż prawa, więc domyślam się, że ta przegroda po prostu jakoś w tym momencie jest umiejscowiona niesymetrycznie, ale sama w sobie jest prosta. I co do nosa, właśnie wydaje mi się, że dzięki temu, że tutaj to odrętwienie puściło, no to właśnie wrócił mi już węch w sumie całkowicie. Jest jeszcze słaby, że nie czuję tak bardzo intensywnie zapachów, ale czuję wszystkie zapachy, przynajmniej tak mi się wydaje. Na pewno czuję te brzydkie zapachy, typu e, <laughs> nigdy, wiecie co, nigdy w życiu się tak nie cieszyłam, że czuję smród kupy mojego psa. No pierwszy raz od miesiąca poczułam smród kupy mojego psa. Także cieszę się, bo już mogę ocenić, czy jedzenie jest e, zepsute, czy nie, co mnie uspokaja. Idąc dalej, e, jeżeli chodzi o sam zgryz, e, to mm, nie powiedziałabym, że jest idealnie. Jakby widać, że e, za ładnie mi się zamykają te zęby, dolne zęby są za górnymi, e, ale, e, ale nie, nie jest to tak, jak sobie wyobrażałam. Nie jest to tak, że ja zamykam zęby i wszędzie mam styki, że mam symetryczne oparcie po obydwu stronach. Kiedy otwieram buzię i ją zamykam, to przede wszystkim czuję nacisk z tej strony. Czuję styk z tej strony tutaj e, w okolicy piątki.
I mam takie wrażenie, jakby cały mój zgryz opierał się na tej piątce. Kiedy popatrzę do lustra, widzę, że generalnie zgryz się zamyka, ale rzeczywiście przy zamkniętych zębach zostaje taki, takie pół milimetra przestrzeni po tej prawej stronie między górnymi zębami a dolnymi zębami. Mam nadzieję, że moja ortodontka sobie z tym poradzi. Ostatecznie być może będę musiała zrobić jakieś korony po tej stronie, albo może spiłować tą piątkę, która tutaj jest taka bardzo wysoka w stosunku do innych zębów. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Dopiero w, za kilka dni zmieniam, ortodontka zmieni mi łuki z chirurgicznych na te zwykłe i będziemy mogły działać dalej z wyrównywaniem mojego zgryzu. Jak widzicie, on teraz też e, nie jest jakiś super, <laughs> w sensie te zęby nie są równe, także pokładam duże nadzieje w mojej ortodontce teraz, że mi te zęby wyrówna, żeby one jakoś ładnie wyglądały. Um, jeżeli chodzi o jedzenie i gryzienie, to już gryzę miękkie pokarmy. Um, w sumie już gryzę od tygodnia miękkie pokarmy, e, takie jak ziemniaczki albo jakiś miękki makaron, bez problemu. E, tylko to gryzienie, wiecie, wygląda na zasadzie takiego ciamkania, <laughs> bardziej niż gryzienia, bo jeszcze nie mogę żuć za bardzo. Kiedy próbuję też przesuwać żuchwę w prawą i w lewą stronę, to właściwie nie wychodzę poza obręb górnych zębów, nie? Jak próbuję zrobić tak i, ty, i tak, no to, czy nawet jak otworzę buzię, no to ciężko mi jeszcze to, tą, tą żuchwę poruszać na boki. Czuję, czuję, jakbym tu miała blokadę. Wiecie, jakby, jakby po prostu była tam taka blokada, którą wystarczy zwolnić, żeby się dało. E, no ale tak to nie działa. E, no natomiast czuję taką blokadę. Nie, że mnie boli, nie, że nie wiem, coś jest nie tak, po prostu czuję, jakby było coś zablokowane. E, mój fizjoterapeuta próbuje nad tym pracować. W sumie dopiero miałam z nim pierwszą wizytę w kontekście tego otwierania mojej paszczy. <laughs> Także zobaczymy, jak mi to będzie szło z czasem. Wyciągi, te gumki, które miałam wcześniej, zostały mi ściągnięte na ostatniej kontroli, czyli po pięciu tygodniach od operacji lekarz ściągnął mi wyciągi i powiedzieli mi, że mogę już całkiem dwadzieścia cztery na dobę chodzić bez tych wyciągów. Początkowo się bałam, przede wszystkim bałam się spać, że sobie coś tutaj ponaciągam, ale już w sumie minęło, mamy dzisiaj, no już prawie tydzień minął od tej kontroli i cały czas kontroluję tą moją linię pośrodkową, czy się coś nie przesuwa. Nie przesuwa się.
Więc yy, z dnia na dzień jestem coraz bardziej spokojniejsza o to spanie, że podczas spania sobie nic tutaj na szczęście nie uszkadzam. Chociaż powiem Wam, że bolą mnie te mięśnie mm, i zastanawiam się, czy to przypadkiem to spanie mm, niekontrolowane, gdzieś tutaj podpieranie się rękami w trakcie snu, czy to nie ma wpływu na to, że mnie tutaj boli. W poniedziałek, czyli jutro, idę na kolejną kontrolę do chirurga, także zobaczymy, co mi powie na ten temat. Jeżeli chodzi o taki komfort bycia sobą, tutaj już twarz omówiliśmy, więc może przejdźmy do takich psychicznych aspektów. Jeżeli chodzi o taki komfort bycia sobą, to czuję się o niebo lepiej. Wiecie, bardzo dobrze mi się oddycha, nie muszę myśleć cały czas o tym, że coś mi tu przeszkadza, że mam jakieś napięcie, że muszę jakoś ułożyć się inaczej, żebym się czuła lepiej, żeby mi się lepiej oddychało. Nie mam czegoś takiego, tak jakby ta sfera zastanawiania się w ogóle, że, że coś jest nie tak w środku ze mną, ta sfera odpadła. Także czuję się lżejsza psychicznie dzięki temu. I jak patrzę na siebie w lustro, co robię teraz cały czas, widzę taką samą osobę, tą samą osobę, ale jednak odbiór y, jest jakiś inny. W sensie nie wiem, czy to jest kwestia tego, że te, że pewnie tak, że te rysy twarzy są takie bardziej harmonijne, ładniejsze, pomimo krzywego nosa <laughs> i jeszcze krzywych zębów troszeczkę, ale mimo to te rysy twarzy są bardziej harmonijne, ta żuchwa już tak nie wystaje do przodu, tylko tak się ładnie tutaj układa. No to powoduje, że odbiór samej siebie jest o wiele bardziej, o wiele lepszy, bardziej łagodny. Wcześniej miałam tak, że jak patrzyłam w lustro, to myślałam sobie, o, to mi nie pasuje, nie mogę nic z tym zrobić, żeby wyglądać lepiej. I cały czas jakaś taka myśl krytyczna się pojawiała. A teraz stoję przed lustrem i tak się zachwycam trochę i nie mogę uwierzyć, że wow, wyglądam normalnie, jak normalny człowiek i to jest super uczucie. Warte, to uczucie jest warte wszystkich, tej całej męki, którą przeszłam w ostatnim miesiącu i tych czterech lat przygotowań do tej operacji. Jeżeli chodzi o to, czy ja myślę teraz o sobie, czy ja jestem ładna, czy ja jestem brzydka, to nie mam, nie potrafię tego stwierdzić. Po prostu patrzę w lustro i myślę sobie, normalna dziewczyna, normalnie wyglądam. Zastanawiam się, czy Wy już jesteście po operacji swojej ortognatycznej, czy jeszcze przed operacją, czy może dopiero będziecie zakładać aparat i się zastanawiacie, czy w ogóle iść w stronę przygotowania pod operację.
Jeżeli jesteście po operacji czy przed operacją, dajcie znać, co myślicie na temat tej, tego, co mówię, na temat wyglądu, na temat odbierania siebie, jak, jeżeli jesteście przed operacją, jak odbieracie siebie teraz, jeżeli jesteście po operacji, dajcie znać w komentarzach, jak zmienił się Wasz stosunek do siebie samych po tym, jak przeszliście operację. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Idąc dalej, już powoli zmierzając do końca tego nagrania, chciałam Wam powiedzieć o, chwilkę o kontrolach. Kontrolę od ostatniego nagrania miałam w sumie dwie u chirurga i w sumie dwie wizyty u ortodontki. Na tych kontrolach ściągali mi szwy, zmieniali mi gumki, czyli te wyciągi, albo teraz ostatnio w ogóle ściągnęli mi te wyciągi. I słuchajcie, mam dla Was taką radę, jeżeli jesteście przed operacją, będziecie mieć tę kontrolę, czy teraz jesteście w trakcie takich kontroli właśnie, w trakcie okresu kontroli, nie bójcie się zadawać pytania chirurgowi czy ortodoncie o to, czy yy, zalecenia, które Wam dali, można zmienić, bo zalecenia dają Wam na początku, noście wyciągi dziesięć tygodni, czyli przesadzam, noście wyciągi sześć tygodni, pij, miejcie dietę płynną dziesięć tygodni, ale to jest na samym początku, a wraz z czasem sytuacja się zmienia, Wasze kości się zrastają, jednym szybciej, drugim e, dłużej, ale pewne rzeczy się zmieniają i zawsze można dopytać, yy, czy przypadkiem tych gumeczek wcześniej nie można ściągnąć, czy przypadkiem wcześniej nie można zacząć jeść miękkich pokarmów. Nie bójcie się pytać, pytajcie się. Ja spytałam się i po czwartym tygodniu mogłam już ściągać te gumki do jedzenia yy, dzięki mojej ortodontce, która mi na to pozwoliła. Yy, I bardzo się cieszę, że o to ją zapytałam, bo w zaleceniach miałam, żeby nosić te gumki sześć tygodni. Znaczy w sumie to miałam do odwołania, ale <laughs> wiecie, jakbym się nie zapytała, to by sami mi tego nie ściągnęli pewnie. Okej. I co dalej jest w planach? Mam jeszcze tydzień zwolnienia od pracy. Już dochodzę powoli do siebie. Um, okazało się też, że miałam anemię, nie miałam siły w ogóle nic zrobić przez pierwsze cztery tygodnie tego zwolnienia. Zrobiłam sobie badania krwi, wyszło mi, że mam anemię. Biorę, biorę żelazo już od tygodnia i czuję się dużo, dużo lepiej. Także też jeżeli, no uważajcie na siebie, jak już będziecie po tej operacji i obserwujcie się, jeżeli nie macie siły, to niekoniecznie musi być to kwestia, że wasz organizm potrzebuje się zregenerować. Potrzebuje, ale na pewno nie musi to wyglądać tak, że nie macie siły nic zrobić, że musicie odpoczywać w trakcie robienia zupy, bo nie macie siły ustać na nogach. Jeżeli takie osłabienie duże Was bierze, czy macie inne dolegliwości, idźcie, zróbcie sobie badania krwi jak najszybciej, nie traćcie czasu. Po prostu Zróbcie te badania krwi i zobaczcie, czy przypadkiem na przykład nie macie anemii. <laughs> No. Um, także dalej, dalej mam w planach wizytę u fizjoterapeuty raz w tygodniu. Będziemy ćwiczyć nad tym, żeby coraz więcej otwierać moją buzię. Moja buzia teraz otwiera się tak na półtorej palca. O. E, I dalej nie chcę puścić w sumie już od tygodnia. No i tak nie, nie bardzo chcę iść to do przodu. Nie bardzo ta buzia chce się więcej otwierać. Także w moim przypadku nie jest to zbyt proste. Ale będziemy ćwiczyć z fizjoterapeutą i, e, i za kilka dni, tak jak mówiłam wcześniej, będę zmieniać łuki. Ortodontka będzie mi zmieniać łuki z chirurgicznych na zwykłe i będziemy już e, prostować te ząbki, żeby były bardziej proste. Także to wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, jeżeli chcesz, jesteś ciekawy, jak to będzie dalej wyglądać w moim przypadku, jak będzie zmieniać się twarz, czy będę miała jakieś problemy, jak to będzie wyglądało po dwóch miesiącach, po trzech miesiącach. Jeżeli jesteś ciekawy, subskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco. Jeżeli masz jakieś pytania, jesteś ciekawy o jako, jakiejś konkretnej kwestii związanej z operacją, z rekonwalescencją czy z przygotowaniem, czy jakiekolwiek inne pytania, zostaw je w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć bądź nagrać jakieś następne nagrania na ten temat. Także z mojej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, pozdrowienia i miłego dnia. Cześć!